W dzisiejszym odcinku.
Będę piasek musiał zdobyć, ale chyba wiem, skąd wezmę. Tam kiedyś była budowa i tam był zrzucany piach i żwir i troszkę piachu zostało tam. Powinno w zupełności wystarczyć do tego, żeby wykończyć oczko wodne.
Tak jest, kurwa. Tak jest. Zapierdoli kwerą piasek z budowy. Nie kupi piasku, zapierdoli go z budowy. <laughs> On to chyba zapomniał wyciąć później. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Cytując klasyka.
Ja pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Jak ja się cieszę, że wy za mną tęsknicie, siemanko wszystkim. Zrobię tylko jakiś inny materiał, od razu są pytania, gdzie o tych naszych podopiecznych. No to będzie dziś. Klapka sobie wrzucimy, nie? Jeszcze może kogoś. Kurde, tego jest tyle, że w zasadzie mógłbym nic nie robić. Mógłbym się z roboty zwolnić i sobie ich oglądać i komentować. Nie. <laughs> Tylko kto by to oglądał, nie? Dobra, a zarzućmy klapka, bo rano dzisiaj sobie go puściłem, słuchając tylko i chciałbym <laughs> zobaczyć, czy on tak samo głupio robi, jak mówi.
I dwa takie kupony. Tak mówię, nie wiem po co, ale włożyłem w kieszeń. A wyjeżdżając ze stacji patrzę, że proszę bardzo. Firma Sammek zorganizowała konkurs i można wygrać różne nagrody, między innymi tą Toyotę, która tutaj
O, to te chińskie samochody. Toyota, jak to Marcin nazywa. Co ten Momik pokazywał ostatnio chyba, nie?
stoi. Toyota Raize. Bardzo przyjemne autko. Nie mam nic przeciwko. Dobra, ruszę, bo się spóźnię. A zapraszam do oglądania. Nie wiem, czy wykorzystam to w odcinku, ale nagrywam, żeby w razie gdybym zapomniał, bo nie mam czym zapisać wymiary. 3,70 szerokość, tak naprawdę 3,80 na siłę, ale 3,70 tak na miękko. To jest pan właściciel, który mnie wpuścił. O właśnie.
Czekaj, czekaj, co to jest pomierzone okiem eksperckim, czy jakimś suwmiarką? Suwmiarką, rozumiecie? <laughs>
To co? Formalnie od 1 grudnia tak naprawdę przejmujemy lokal. A tutaj, no właśnie mówię, że nie ma problemu, żeby dać nam klucze wcześniej, tyle, że jeszcze sprzątać. Ma być ekipa sprzątająca. No, ma jeden komplet. Także okej. Nie ma problemu.
No, przejmujemy lokal. My. Z Asią? Wątpię. Po co? Też nie mam pojęcia. Mówi się na mieście, <laughs> chodzą słuchy, mówi się, że pan Hausman Ma tam przyjechać i to będzie lokal dla niego. Panie Hausmanie, proszę o informację na ten temat. My sobie tam wesoło gawędzimy na wypoku na tagu. Pozdrawiam.
Teraz będą przyprawy. Wydawało mi się, że tych grzybów jest więcej, jakie kroiłem. Część zostawiam w lodówce, ale już po obsmażeniu widać, że jest ich mało. Także dokroję zaraz więcej. To są świeże grzyby shiitake.
Panie Marcinie, pan żeś był podobno kucharzem. Pan wie, że grzyby, nie? Suszone, pan moczy, żeby nabrały wody, po to, żeby potem je wysmażyć i straciły tę wodę. Tę wodę. Natomiast jeżeli masz pan świeże, to muszą stracić wodę, bo grzyby się głównie z niej składają. I'm confused.
Z cebulką i czosnkiem, podsmażone sól, pieprz i one będą jakby stanowiły o treści głównie tejże zupy, plus oczywiście mięso i ewentualnie ziemniaczki. Także dzisiaj grzybowa. Trochę mało było treści, ziemniaków nie mam, a już nie chciałbym się po nie jechać, <clears throat> to wkroiłem trochę wintermelona. <laughs> Będzie eksperyment. Grzybowa na boczusiu. Boczusiu na szczęście jest dużo, takie 4 kawałki są, także później je też pokroję w drobniejsze i one zostaną tutaj.
A tak już w ogóle by the way, jak pan robisz grzybową, to pan musisz dać jakieś warzywa i sobie na przykład zrobić z tego wywar na początku, nie? Albo użyć jakiegoś gotowego wywaru, a ty tam sobie jakieś takie zalewajki robisz. Co, ty zalałeś wodą i dodałeś czegoś i gotujesz te grzyby? I poczuś i to będzie wywar, tak? Dziwne. Sorki, kur, nie dam rady, na pewno wy pewnie też.
Będę piasek musiał zdobyć, ale chyba wiem, skąd wezmę. Tam kiedyś była budowa i tam były zrzucane piach i żwir i troszkę piachu zostało tam. Powinno w zupełności wystarczyć do tego, żeby wykończyć oczko wodne.
Tak jest, kurwa! Tak jest, zapierdoli kwerą piasek z budowy. Nie kupi piasku, zapierdoli go z budowy. <laughs> On to chyba zapomniał wyciąć później. Ja pierdolę. Ja pierdolę! Cytując klasyka.
Ja pierdolę. Ludzie, wszystko ma swoje granice.
A ja teraz wyruszam na kawę. Jadę na randkę. Umówiłem się z pewną dziewczyną piękną na kawusię.
Całkowicie nic ciekawego. Oczywiście mówił się ze swoją panną w tej knajpce takiej kawiarence, co tam ostatnio się jarali, że taka jest. On nie powie, że europejska, on nie powie, że zachodnia <laughs> przecież. Ale taka fajna, nie?
Cukier. A to bez cukru. Asia ma jeszcze 10 minut do następnej lekcji, więc właśnie podgrzewam zupę. Zobaczcie, ten boczek, który był w kawałach dużych, pokroiłem w takie małe.
Jezus, ta wspaniała zupa grzybowa bez <laughs> kurwa żadnego wywaru. Jest zupą, no to takie ugotowane w wodzie mięso. Nienawidzę gotowanego mięsa zresztą. I grzyby. No i to coś, to takie zielone, co nazwał jakiś tam melon, coś tam. Winter melon chyba. Blah.
Uniknione. Przy dzieciach to jest non-stop. Dobra, ja wyciągnę i rozwieszę. Później muszę iść pozyskać piasek, żeby brat mógł dokończyć tutaj oczko.
Ja pierdolę, zobaczcie, jak on pięknie o tym mówi. Muszę iść pozyskać piasek. Nie kupić, nie? Pozyskać piasek. Ja też bym tak powiedział. Wejść w posiadanie. Na przykład nie naściągałem sobie filmów z internetu, tylko wszedłem w posiadanie różnych filmów. To kurwa tak, no. Przypominają mi się czasy lata 2000, 2000, no 5, 4, 5. <laughs> Nie, nawet 10 chyba, nie? To jest era przed Netflixem tak naprawdę. No jakoś tak. No to Klapek dalej wchodzi w posiadanie różnych rzeczy. Załatwia z pracy, jak to się ładnie mówi.
Słuchaj, to nie, on nie, że ukradł. On załatwił, z pracy załatwił.
Tylko mu zostało. Załatwił z pracy.
Kurwa, gdzie ukradł? Ta, ukradł.
No. Weź i ukradł.
Se znajdź złodzieja.
Co do sklepu się włamał? Nie.
Nie włamał się, załatwił z pracy, no.
Załatwił z pracy.
Się kurwa nie śmiej, nie.
Jestem u ciebie, nagrywam. Adam sobie ogląda tutaj
Markosiaka i profesora Góralczyka.
i tak właśnie słuchamy w tej chwili, no bo jakby trudno jakby się od tego uciec. Sytuacja geopolityczna w związku z ponownym wyborem Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jakie mogą być tego konsekwencje dla całego świata, szczególnie w kontekście wojny na Ukrainie i relacji Amerykanów z Chinami, z Chińczykami i bardzo dużo ciekawych tematów jest poruszanych. No i tak sobie słuchamy i komentujemy sobie razem i dyskutujemy z Adamem o różnych opcjach. Czytałem dzisiaj, że... O, tutaj szumi troszkę. Czytałem dzisiaj, że rządy, zdaje się, Finlandii i Szwecji, jeśli się nie mylę, rozesłały do swoich obywateli ulotki.
Szwecji, nie obywateli, tylko mieszkańców i wysłały nawet po polsku.
Ulotki informujące o tym, jak zachować się w wypadku rozpoczęcia konfliktu zbrojnego, czyli po prostu wojny. I takie drobne Siemioniak, zdaje się, jest ministrem obrony, tak? To obrony, tak?
Tak, Siemoniak, no. Nie, mamy innego. Minister obrony deweloperów.
To nawet do niego było pytanie, czy Polska też takie działania planuje. I powiedział, że nie wyklucza czegoś takiego, choć skuteczność ulotki może nie jest najlepsza, natomiast sam fakt tego, że się je wysyła, sam fakt o tym, że się o tym myśli, no to pokazuje, że to widmo takiego konfliktu no wisi nad Europą. Co się stanie, jeśli Rosjanie wypuszczą taką taktyczną jedną atomówkę na Ukrainę? Czy Zachód odpowie? No nie odpowie, nie może odpowiedzieć na to. No odpowie z kolejnymi sankcjami, odpowie wykluczeniem, nie wiem, Rosji jako członka ONZ, czy bla, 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 potępi, prawda? Ale nie ma takiej możliwości, żeby odpowiedzieli w jakikolwiek sposób militarny. No myślę, że nie.
Nah, o to bym się nie martwił, raczej odpowie. To odpowie w taki sposób, że to po pierwsze da Ukraińcom wolną rękę w napierdalaniu kacapów i dośle sprzęt. I to wszystko. Dziękuję.
Wróciłem do domu. <laughs> Tak, czerwonoskóry. Brat kończy robotę, czyli postawiony murek wokół palmy. Jak widzicie, palma ma miejsca bardzo dużo dookoła, a ona już nie rośnie, już nie będzie dużo szersza. Ona będzie minimalnie, może w ciągu kilku lat jeszcze troszeczkę urośnie. Nie, nie
Nie no, pewnie w ogóle, jasne. Po pierwsze, korzeniami ci wydupcy tą sadzawkę, a po drugie zdechnie i uschnie za chwilę pewnie. Anyway, to zauważyliście, nie? Że to oczywiście on miał robić tą sadzawkę, a nie robi jej, tylko dał się brat Fanny przekupić, kurwa, za 5 dolców i karton Kambodży.
dużo, także ma nadwyrost, że się tak wyrażę, tej przestrzeni. A co jest istotne, no to nie jest konstrukcja, która ma przetrwać wieki. To jest konstrukcja na tu i teraz, na zachciankę, na to, że jest fajnie.
Oj, stary, jak wszystko, co tworzysz. By the way, jak mówiłeś o tej wojnie w Europie, w ogóle nie wspomniałeś o córce. Why?
Zniwelować. A może nie, no może właścicielom się spodoba. W każdym razie nabiera to kształtu ostatecznego. Marcin śmieszny. Dziobnie parę ziarenek i robi kukuryku. <laughs> Widocznie taka pora jest, że musi. Także robi przerwę od jedzenia. Aha, z oczkiem jest taka sytuacja jeszcze, że ono sobie tak przynajmniej jeden dzień musi No, w tych warunkach klimatycznych odstać, odtajać, wyschnąć i no, zobaczymy 1 czy 2 dni. <clears throat> Pogoda na razie jest sprzyjająca, żeby to schło szybko. I później nalejemy wody i tak z tydzień ta woda musi sobie stać. Ten cement różne rzeczy oddaje tam niezbyt ciekawe dla rybek, także przynajmniej z tydzień nie będziemy wpuszczali rybek, ale będziemy wokół jakby już tego miejsca konstruowali taką, nie wiem, botanical garden. Powiedzmy, że ogród botaniczny, czyli takie właśnie nasadzenia roślinek różnych. Muszę kupić tej dobrej ziemi sporo. I
Dobra, jak już mamy twoją terminologię, czyli kupić, czyli <laughs> załatwić. <laughs> Załatwić skądś dobrej ziemi. Tam, gdzie dobrze rośnie, to trzeba załatwić w nocy dobrą ziemię. <laughs>
jogurtów dla roślin
Dobra, to przyspieszamy, bo tutaj naprawdę nic nie ma. Brenda chyba ze szkoły ucieka, czy coś takiego.
Zdarzają się takie sytuacje właśnie, że dziewczyny nagle łapią ssanie.
Idą na zakupy z młodą. Nuda, totalna, nic, nic, nic.
Przyznam się wam tak po cichu, że dzisiaj już trzeci raz jem tą zupkę. Grzybową. Grzybowa z boczkiem. Grzybowa duża, w dużej ilości boczek, grzyby shiitake, no i ten wintermelon. Wintermelon to jest taki, tylko taki zapychacz troszeczkę, ale
Ej, słuchajcie, ja wam powiem szczerze, dupy wam truł nie będę. On będzie żartem teraz tą maczankę taką, gdzie wrzucił te wszystkie rzeczy. Bez żadnego ładu i składu i to zagotował po prostu. I się jara, że jest dobre. Super, fantastycznie po prostu. Gotowany bekon jest w pytę. A potem będzie czytał, jak jest po czesku coś tam, a jak jest po polsku, w sensie po słowacku, po czesku, nieważne, czyli wiewiórka, drewno, kocur, wiecie, przystanek autobusowy, odchody autobusów, etc., etc. To sobie wpiszcie śmieszny język czeski. Podsumowując, już przynajmniej któryś raz dowiadujemy się, w jaki sposób Marcin załatwia swoje różne <laughs> dary losu, nie? Czyli to nie mówię, że kradnie, nie? Chociaż w sumie zapierdolenie piasku z budowy to jest zapierdolenie piasku z budowy. A przypomnijmy, tam dwa odcinki wcześniej kupił chyba 4 kilo czy 2 kilo kurwa cementu, nie? A chyba trzeba było z 20 albo 30 kilo. Więc <laughs> taki piasek to jest u niego spore nadszarpnięcie budżetu. No ale okradać kurwa Azjatów, ludzi trzeciego świata, którzy przeżyli Pol Pota i jeszcze nie mogą się z tego otrząsnąć, to zresztą widać po tym, co otacza naszego protagonistę. No to już jest siara, naprawdę, Marcin. Kurwa, no. No weź. No. Szanowni, kończymy. Jak się podobało, zostaw łapkę w górę, jak się nie podobało, zostaw łapkę w dół oczywiście. Jak ktoś chce otrzymać powiadomienia, zasubskrybuj, to tam mam to gdzieś generalnie, bo to nie tak działa. Natomiast im więcej, tym lepiej, nie? Od przybytku głowa nie boli podobno. Chociaż nie, czasem nie boli. <laughs> Możesz mi zawsze postawić kafę na BuyCoffee.to /BillyMenadżer. A za 2 złote, za piątaka, no obojętne, nie ma żadnego znaczenia. Bardzo mi się podoba te wasze kawy i te komentarze, które tam wrzucacie. Cały czas się zastanawiam, czy zacząć je wrzucać do filmów, albo coś z tym nie zrobić, że będzie to wasz głos jakby, nie? W filmach, czyli na przykład, nie wiem, jak w TVN-ie, czy w TVP, czy w Republice, jak ktoś woli, obojętne mi to jest zupełnie. Będą SMS-y od widzów, nie? I to można by tak wtedy wykorzystać. No, taki pasek na dole. Co ty myślicie? Dajcie znać w komentarzu. Na razie, cześć.